W tym zadaniu skupimy się na procentach. Musimy obliczyć ubezpieczenie zdrowotne, które jest wyliczane jako 7,5% od składki na ubezpieczenie społeczne, które wynosi 60% od podstawy wynagrodzenia. Czyli aby obliczyć ubezpieczenie zdrowotne, musimy obliczyć procent od ubezpieczenia społecznego i obliczyć, ile wynosi ubezpieczenie społeczne od podstawy wynagrodzenia. Czyli na początek będziemy musieli wyznaczyć ubezpieczenie społeczne, a dopiero potem ubezpieczenie zdrowotne. Ok, skoro wiemy już, co robić, w takim razie na początek wyliczmy ubezpieczenie społeczne. Oznaczymy sobie jako US i literką W oznaczymy wynagrodzenie. Czyli wiemy, że wynagrodzenie jest równe 1869,76 groszy, więc możemy łatwo obliczyć, że ubezpieczenie społeczne będzie równe 60%, czyli 60 setnych od naszego wynagrodzenia, czyli wychodzi 1121 i 856 setnych złotego. Na razie nie będziemy tego zaokrąglać, zostawimy to w tej postaci. I teraz możemy przejść do drugiego etapu, czyli wyznaczenie ubezpieczenia zdrowotnego, które oznaczymy sobie jako UZ. Wiemy, że nasze ubezpieczenie zdrowotne to 7,5% ubezpieczenia społecznego, czyli możemy zapisać 7,5% jako 75 tysięcznych, więc nasze ubezpieczenie zdrowotne będzie się równało 75 tysięcznych razy 1121 856, czyli 84 1392. I teraz mając już nasz wynik, musimy jeszcze zaokrąglić to do jednego grosza, więc możemy zapisać, że 84 1392 w przybliżeniu to 84 14. Czyli odpowiedzią do naszego zadania będzie 84 zł i 14 groszy jako ubezpieczenie zdrowotne.